No jeszcze wyślę na grupę.
Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight. I dzisiaj jest ze mną Gosia.
Jestem, hej wszystkim.
Jest ze mną Eryk.
Cześć wszystkim!
I dzisiaj gramy, słuchajcie, teamem Juju. Ja jestem, słuchajcie, wracam z wakacji, z plaży. W sumie to idę na plażę się opalać.
Z walizką.
Gosia, tak zwana, mam walizkę w sumie, taka mała, bo wiecie, do Ryanaira się większa nie mieści, bo są, wiecie, jakieś tam ograniczenia. Gosia idzie nam upolować jelonka, a Eryk jest w swoim szlafroku piżamie, dopiero wstał z łóżka, więc dzień dobry.
Tak, ja jestem jeszcze zaspany.
Dajcie gotowy?
O, gotowy.
A ten się co zdecydować nie może, kim ma grać? No halo, bąbel.
Chyba nie.
On już wybrał.
On wybrał. Słuchajcie, zagraliśmy przed chwilą właśnie mecze do Gosi, zagraliśmy mecze do Eryka. U Eryka było super fajnie, pięknie i przyjemnie, u Gosi było pół na pół.
Jak zwykle średnio.
A ja dzisiaj do siebie dałem Ormond, moją ulubioną mapę, bo wiecie, jadę na plażę w zimę.
<chuckles>
Kto mi zabroni, prawda?
Tak, w góry, w krótkich spodenkach, ale masz umięśnione nogi, <chuckles> więc się to nada na tego.
Tak. Mam takie wielkie uda, słuchajcie, jakbym całe życie motor między nogami trzymał. Może tak robiłem.
To jest ciekawe, bo ty nie lubisz zimy, a jednak najbardziej lubisz mapę zimową w D B D.
Bo to najfajniej zrobiona. Ale dopiero co, znaczy mówiłem chyba tu u Eryka, bo na odcinku, że najbardziej lubię, słuchajcie, tą nową mapę od tego, co tam strzela z pistoletów, nie? Ale chodziło mi o Ormond przecież.
Aha. <laughs>
<chuckles> Mogłeś się nie przyznawać, bo nikt chyba tego nie zarejestrował ogólnie.
No, a i to chyba było między między
Dużo gadasz, więc wiesz.
W każdym razie teraz, słuchajcie, czekamy na Dead by Daylight Beach.
tym.
O, dodatek z plażą.
Tak.
Beach, beach, ta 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 ta.
Chyba u mnie, nie?
Beach, itch.
Na odcinku gadaliśmy właśnie o tym, że czy to u mnie, czy to u Eryka? Nie wiem.
Nie wiem, u, kogo, u kogoś na pewno usłyszeliście już historię.
Będzie mori, podtapianie w morzu.
Albo <laughs> duszenie w piasku.
Tak, i że i że killerem ma być syrena taka, wiecie, wściekła.
Tak będzie.
No, o.
Słuchajcie, tak się długo ładuje. Będzie wywali meczyk, czy co się stanie?
Nie.
O, jest Ormond!
U.
Patrzcie, jest Ormond!
O, jest takie zaskoczenie.
Jak ja tu dawno nie grałam.
Co jest?
No ja też.
Ja też. O, idealnie pasujemy do tego śniegu, prawda? Zobaczcie, patrzcie, jaką ona ma ładną szyję.
Tak, latem gramy
Ej,
W zimę.
zimą.
ale ta syrena mogłaby być taka, wiecie, uwalona w ropie, w takich śmieciach i w ogóle. W sumie fajnie.
Taka eko. <laughs> Znaczy w sensie, że...
Taka eko.
<laughs> Taka antyeko.
I rzucałaby taką siatką z puszkami.
Ej. Albo ogonem, byłby atak ogonem. Albo, albo byłaby wersja męska i on był takim dzidą jak Posejdon, wiecie, trójzębem by walił. O, też by było spoko. Na harpuny, o, takim harpunem by rzucał.
Mm.
Leci do mnie Dwight.
Robię totem.
Ja robię gena, mam już czterdzieści procent tak na oko.
Ma też się.
O, i patrzcie, poczekajcie, patrzcie, o, zobaczcie.
Wow.
Och, nie udało się pokazać. Widzicie, ona ma taką fajną, taki naszyjnik w te, w muszelki. Tak tematycznie się ładnie zrobiło dzisiaj.
No. No plaża idealnie.
Kto jest mordercą?
Tematycznie na plażę w zimę.
No właśnie nie wiem, nie ma nikogo.
O, tutaj jest wyciąg narciarski. Ej, ja chcę na narty.
Bo słuchajcie, bo ja... Bo ja nad to morze z Zakopanego jadę.
Ja chcę na narty. Co to? O nie, jest, y, krzyk czy coś.
Ghostface!
Nie... A, jeszcze słup mnie zablokował.
Jest...
Dobra.
Wow, go, Ghostface, Ghostface, to duch, duch, duch.
Wiem, widzę. Faci, znalazł mnie.
Idę do shopu.
Do szopy, hej pasterze.
Hej, pasterze.
O, i tak sobie możemy zaśpiewać. Jakie kolendy lubicie?
Ale on w ogóle nie nazywa swo-, nie używa swojego napalenia, nie?
No przestań być mętny. Jest piwnia.
To, że mamy środek
W szopie.
Dobra, dostał, dostał paletiro.
lipca, nie znaczy, że nie można kolendy śpiewać. Kolenda to też piosenka.
Oh my god, słuchajcie, gdzie jest kolejna paleta? Tutaj nie ma w ogóle palet, nienawidzę tej mapy.
Hm.
Ja kocham tę mapę, to jest moja favorite mapa. Bo ona jest od
Dobra.
Dlaczego?
Jeffa, bo ona jest od Jeffa, też bardzo <laughs> lubię Jeffa.
Ja...
Aha, okej.
Ja pitole, nie... Aaa!
Nie, wiecie dlaczego lubię tę mapę?
Fuck.
Bo kiedyś z Erykiem jak graliśmy, jeszcze zanim w ogóle powstała ta właśnie mapa, to powiedziałem, że chciałbym mapę zimową.
Jezu, tak blisko.
A Eryk mówi, jak mapę zimową? Ona byłaby jasna, w ogóle bez sensu, nikt nie zrobi się nigdy.
Ty z jelonkami chciałeś przecież.
A z jelonkami? Nadal czekam na jelonki, tak?
Tamten już leci, nie? Aha.
O, troszkę schorował się.
No nic to nie dało, Dwightiku. Raczej żeś się tylko naraził na deda.
O.
Nie, Gosia, to chyba nie...
Halo, czy tylko ja tu żyję?
Nie, nie. No bym cię zdjęła, ja mam Borroweda.
A ja mam ostateczny cios. I zwaliłem gena, ja pitole, ja cię chromole.
Poszedł kopać.
Co on robi?
Dawaj, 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 dawaj teraz. No nie, za późno.
Dawaj, dalej, dalej, ręce gadżeta.
Świetnie. Dawaj, dawaj, widzisz, tak to bym cię już dawno zdjęła.
Ej, i... Poczekajcie, nieważne, że to jest czwarta minuta odcinka, słuchajcie, zapraszam was na grupę <laughs> na Facebooku Mugole Dracusia i na Instagram Dracusiek.
Czemu jak się wspomni, nie?
Tak, idę po Eryka, tak a propos.
Leć po Eryka.
Także zapraszam, gramy, słuchajcie, była w sobotę, graliśmy z widzami, także polecam.
Co graliście?
No face campi, no co za frajer.
Dead by Daylight Mobile.
Czajcie to? On face campi.
Co ty gadasz?
No to zaraz jak ja go zdej z...
No oczywiście, że tak. No i co? Co, co ci to da, człowieku?
I nie trafił!
Ojej.
Uciekaj, Eryk! Aha.
No, ale świetnie to zrobił.
No ale to ty po prostu się zablokowałeś.
Mhm.
Ej, dobra, ten też tu jest taki przecież chorutki. Dlaczego Gosia go nie macałaś?
A ten kuźwa poszedł w sam róg mapy w ogóle, nie?
E, no właśnie, też to widziałem. Mówię, dlaczego go nie macasz, a on przecież... A ja bym chciał uciec z tego meczu w ogóle, bąbelki. Bo <laughs> druga też będzie, słuchajcie, Ormod.
Trudno, ściągam cię, ja mam Borroweda.
Dobra, uciekam.
A, to dlatego.
Bo tak to to znowu cię nie ściągnę.
Kurczę, to ja niepotrzebnie go dotknąłem.
No wiem.
Eryk, przepraszam, straciłeś życie przeze mnie.
Mhm.
Dobra, wyleczyłem ziomka.
Czy on biegnie za nami? On biegnie za nami.
Biegnie, biegnie, no wiesz, ma już mnie na ten, byłby głupi, jakby mnie odpuścił, nie?
Nie, to...
O, zajebiście.
O, matr, o Boże, Eryk zginął!
Znaczy...
To przeze mnie, ja prawie mu pomogłem. Ale wszystko w sumie jest, wiecie.
No pięknie.
Ale Eryk zawsze u mnie pierwszy ginie.
No.
<chuckles>
Naprawiamy gena właśnie nad piwniczką. I ja, i ja, ją. O.
O Boże!
Czy ty zginąłeś na górce wstydu?
Tak.
Kurka. Niedobrze.
No, teraz to kurka.
No ale zostało wam dwa, więc możecie i są jeszcze szanse.
A to to. Zdejmuj go, zdejmuj go, czemu go nie zdejmujesz?
Bo nikt inny nie wisiał, tylko ja trzy razy.
<chuckles>
Co ma wisieć, nie utonie, Eryk zginie w betonie.
No ale tak to jest, jak się zabójca upitoli, no to
O, nie przeszkadzaj
Jak się co
niestety.
mi, jak mam monolog.
zabójcy?
Co?
Jak to zabójca?
Nie przesz... Co? Kto, kto mówi?
Upitoli na kogoś.
Nie mówcie wszyscy naraz.
A!
Upitoli!
Zrozumiałam co innego.
Co usłyszałaś?
Nic.
Jak mówicie wszyscy naraz, to ja się gubię i ja się gubię i ja nie wiem, co wy mówicie i wtedy nie wiem, komu odpowiadać, kogo słuchać w ogóle, halo.
<chuckles> Czy on tu idzie? On tu idzie! Albo?
Się uwziął na mnie i tyle. Jezu, ten Dwight biega bez sensu.
Patrz, jaka jestem piękna, Juju.
Kółko.
Mnie oglądaj, nie Dwighta.
Gdzie jest?
On szuka tam po szafkach.
Po szafkach szuka. Co on robi? O, o.
Nie wiem, znalazł.
Dance funny, dance funny, dance funny, dance funny, oh, oh.
Tak, chciałaś wiedzieć, co on robi. <chuckles>
No.
Ja na przykład robię generatory. Muszę się mniej garbić, słuchajcie, bo tak mam wrażenie, że się garbię bardzo.
Jak powiedziałeś, to aż się wyprostowałem.
Gosia, ty jak tam? Skrzywienie kręgosłupa?
No.
Kurde, właśnie nie wiem, tak, takie skojarzenie.
<chuckles>
Tak, mam chyba takie niewymiarowe łóżko, łóżko, dupa łóżko, biurko.
A chyba mnie zostawił.
O, widzisz? Bo on z Dwightem się gania.
O.
Ja robię gena i ja go zrobię.
Rób.
No to dobrze, uda wam się uciec.
Ja się kleję.
On ma chyba szepty. Dlatego sprawdza wszystkie szafki, bo, e, słyszy szepty i chodzi i sprawdza, bo Dwight go robi w bambo, bo się ukrył w rogu, a ten chodzi i szuka po szafkach.
Nikt nie gra z szeptami. Szuka, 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 szuka. He. O, włas znalazłem!
Ej, ten Dwight jest niezły, jak go robi.
Ej, patrz, Eryk, zobacz, gdzie włas jest.
Już. O, na górze?
W domku, no.
Ej, ale nie
Co?
No.
powinien być zawsze na poziomie zero.
Tak. Ale akcja. I to jeszcze tak przede mną wyraz, więc jak zginiecie, słuchajcie, ja, ja ucieknę.
<chuckles> No, wiadomo.
Tylko, tylko ja bym nie chciał, żebyście... Ja bym chciał, słuchajcie, żebyśmy wszyscy uciekli, bo jestem, słuchajcie, jestem odmieniony.
No nie uciekniemy wszyscy.
A wszyscy już i tak nie uciekli.
Ty to jesteś, wiesz. Cicho, on nie jest wszyscy.
Dokładnie. Bo odmieniony ty sfarmiłeś mnie przy zabójcy i mnie zabił.
A jakbym, nie, a jakbym tego nie zrobił, to by Gosia na mnie krzyczała: Przemek, czemu go nie ściągnąłeś? Gena wolałeś robić. A bym powiedział:
O, o.
Ale wiesz, to tak bez farmienia, ja go ściągnęłam bez farmienia.
o, co to za koleżanka?
Dwighcik, uciekaj, dasz sobie radę.
Czy nie miałaś tam jakiegoś
Dobry jesteś.
A tam jest...
generatora?
Ej, tu jest apteczka Eryka chyba.
Tak, no.
Po, po, dobrze. Minutą ciszy, minutą ciszy.
Ale brązowa.
Szybko, Dwighcik!
Dobra, chodź <unintelligible>
Ach, Dwight, nieźle cię szuka. Ojoj, Dwightik, uważaj.
Takie, jak, takie, takie, o. A może na snowboardzie? Umiecie jeździć na snowboardzie? Ja nie umiem jeździć na snowboardzie.
Nie.
Ja umiem na nartach tylko.
Ja umiem, ale ja tylko biegam na nartach. Właśnie tak jakoś zjeżdżać to też niekoniecznie.
Kiedy ty biegałeś na nartach, przepraszam bardzo?
O, tu jest gen, chodź.
Ostatni raz trzy lata temu, jak jeszcze śnieg był.
<gasps> Ej, on chodzi, chodź, Przemek.
No, ten jest nieźle naprawiony, róbcie go. Dwight gania.
A ja mam wrażenie w ogóle, że ten Ghostface to gdzieś się zgubił.
Bo się go nie
Nie, on się z tym Dwightem. Ten Dwight się dobrze goni, nie?
Ja bym chciał uciec. O, Gosia, chodź ci zaraz pokażę, gdzie jest właz.
Nawet bardzo, aż zobaczę, którą ma rangę.
A czemu ty masz maseczkę na twarzy, halo?
Tam właz,
Już nie ma wirusa.
Co?
Jak nie ma, jest cały czas.
Chodź, idziesz za mną? Chodź za mną.
Niemożliwe to jest.
Nie, idę do bramy.
O, totem.
O.
On tu też idzie.
Dwighcik ma szesnastą podobno.
Zaraz zobaczymy, czy ma Noeda.
No Eda. Właśnie robię, znaczy totem jakiś.
A, fa-, tu jest! A ja myślałam, że w domku, że w, tam w domku.
No to to... To jest mój właz, proszę się odstosunkować od niego.
Nie, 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 nie.
Otwieram tą bramę tu koło ciebie.
Nie ma Noeda.
Nie ma Noeda, no.
Chodź, jak cię przestanie gonić ewentualnie też, to też dla mnie informacja bardzo, bardzo mocno important.
A, po mnie!
Jezu. O!
Nie!
Trafił.
Gdzie on jest?
Za tobą.
Wątróbki dla was wszystkich, moi kochani!
Nie, nie, przed tobą.
Jest taka pojedyncza wątróbka, ale dla was wszystkich.
A.
O, oczko.
Kuźwa, no zawsze w okno trafi, nie? Zawsze po prostu.
No. O, Dwight otwiera bramę.
Otwierać bramę, czy nie?
On mnie bierze, on mnie bierze.
Otwierać, Gosia?
Nie, jeszcze chwilę.
O nie! Kolejny mecz zrąbałem!
Bo
<laughs> Ale on tam idzie w stronę bramy, więc spoko.
No tak blisko bramy,
Ej, na początku, słuchajcie, zabiłem Gosię u Gosi.
O!
strzelajcie.
Nawet mnie po-, widzisz, przyniósł mnie tu bliżej, żebym miała. <chuckles>
Czekaj.
No.
Ale oczywiście nie ma Borroweda, nie?
Ale czemu się w ogóle nie napala? To jest najlepsze.
No nie wiem właśnie, dziwne, nie?
Czekaj, wiś tam trochę. Może nie wie.
Ale on ogólnie
Ej, patrz się na ciebie.
Aha, on tutaj kampi.
kampi, nie?
Ej, centralnie, zobacz.
No ale mnie tak samo robił ogólnie, nie?
Czekaj, Gosia. Zrobimy to. Ja to zrobię, ja uratuję Gośkę.
No ale musiałby być Borrowed, a żaden z was nie ma Borroweda.
On jak już kogoś, wie On jak już
Więc...
O, dobra, ten podbiega.
kogoś złapie, to Oj, ucieka.
No i po mnie.
Dobra.
Nie, dobra. Dobra, uciekaj.
Yeah, ud ten Uuu, udało się!
A, sprint mnie uratował! Pięknie!
On jeszcze za tobą!
Patrz, jak jeszcze za mną leciał, widziałeś?
Nikogo!
Nice.
<laughs> No, ale sprint mnie uratował, bo tak to by mnie walnął.
Udało się.
No, nie, no oczywiście, że się udało.
No.
Ciebie zawsze się udaje.
Wątróbki, wątróbki, wątróbki dla moich wątróbek. I oczywiście pamiętajcie, wchodźcie na grupę i na Instagrama do mnie.
G G.
Widzimy się zaraz w następnym meczu.
siedemnasta ranga. Słucham.
I mamy złomowisko Auto Heaven. Nie mówię do ciebie, Gosia, tylko mówiłem do sąsiadów, bo za oknem słyszę jakieś takie dźwięki.
Myślałam, że ty do mnie mówisz zamknąć się.
<laughs> Nie, no way!
A normalnie się oburzyłam.
Nie, do was przyszedł zawsze, wiesz, tak miło.
Gosia już wyciągnęła tą taką pałkę teleskopową i już
Ja już tu słucham.
Chodźcie, trzy już.
sprawdzała najbliższe bilety.
O! Ej, co to ładne, nawet nie zwróciłem uwagi. Kim ona gra?
Ej, wszyscy mi zajęli.
Kim ona gra?
To ja robię totem w pobliżu.
Jest króliczek.
Wiesz, kto to jest?
No nie wiem, to jest Kate? Taka bardzo dziwna.
Bo nie ja.
Zaraz wam powiem, podejdę bliżej.
Nie widzę, bo ona jest z drugiej strony, no.
Na nie to za ładne jest.
Królik. Łe.
Co ty to tam żeś zrobił?
Tak. Kim jesteś?
Ja nie widzę jej po drugiej strony.
To jest Mia.
Nie, nie no.
Podszedł, zobaczył, wyszedł.
<laughs>
Zbadał. To jest kupa.
Kurde, królik idzie, nie?
Idzie, idzie. Oczy jej się świecą z daleka.
Znaczy się mnie znajdzie.
Nie, znalazła Przemka. Hej, nie trafiła w mnie. W mnie.
Na stacji.
W mnie, w mnie. O, trafiła jednak.
O, tu jest Eryk.
Nie, to nie ja.
To ty.
O kurde. O, dobra.
Tu jest jakaś ruina.
Znalazłem Mię.
A to kołysanka jest.
Tak, tu jest. Koło mnie jest.
To rób.
No nie mogę, bo mnie goni.
Koło ciebie, ale gdzie ty jesteś?
E, tutaj koło szopy jest.
Dobra.
O Boże.
Ja widzę, widzę. To pójdę po tą kołysankę.
O, dobra. E, i śligę.
Daleko jesteś.
O, i mam nawet taką dużą muszelkę tu mam. O, tak tutaj.
Żmija, rób ten.
Czemu ona się śmieje tak ciągle ze mnie?
<chuckles> Nic.
I mam brudne nogi, słuchajcie. O, i teraz widać moje umięśnione gice, bo w poprzednim odcinku się nie dało tego poglądać, więc tak.
Właśnie, a w tych klapkach nie zmarzły ci nogi tam na zimowej mapie?
Słuchajcie, nawet nie było tak zimno. Powiem wam, że to była taka ciepła zima.
O, Mija, żmija zniszczyła.
Ona jest u mnie!
A u mnie nie ma nikogo.
Ulala. Przemek idzie po ciebie żmija?
A!
Poszła.
Tak, żmijka jest dookoła mnie. Nie, żmija. I dla was, o, jeszcze raz.
Goni mnie, goni mnie, ja tu
Juuu.
Wątróbeczki moje kochane. Wątróbeczki dla mugoleczki. O, rym ją. Dobre to było, prawda?
Dobra, to ja teraz, y, to ja mam farta w tym meczyku.
A wiecie, kto nie ma farta w tym momencie?
Wy się ganiajcie.
Mnie goni cały
Ja nie mam farta, bo ja jestem na mori teraz.
A no tak.
Ja zaraz też.
O lala, to ty się chowaj.
Ja muszę teraz kitrać, będę się chował. Będę się chował.
Ona mnie goni cały czas.
Ty się chowaj.
Ich chowiren machen, chowiren machen, machen chowiren.
Chowaj. Hehe.
Będzie po mnie, po mnie.
Dobra, robię kolejnego gena. Dawaj Gosia, adrenalina!
Zawsze mówię.
A, to nie trafiłam.
Co? <laughs> Adrenalina. Leżę, to jest totemik zwykły, jakby ktoś chciał.
Falstart. Halo falstart.
Gdzie będę leżeć zaraz?
Halo bąbel.
Tu, dokładnie w tych gumach, oponach.
Halo bąbel, halo falstart.
Dobra, ja robię kolejnego genika.
Dobrze.
Może teraz adrenalina zadziała. <chuckles>
<laughs> Raczej nie.
Zrób jeszcze trzy i może będą... O, cześć, cześć piękna.
Kurde, robię to źle. Jakim cudem? Ja się pytam, jakim cudem?
Ona poszła do tego koło szopy niedaleko.
A dwa robią osoby, czy jedna osoba?
Kurde, idzie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Jedna.
Gosia, jesteś na górce w cyrku?
Nie.
To nie idę.
Co to miało być?
O.
Słuchajcie, powiem wam, że...
A dlaczego ty byłeś na hita?
Nie wiem. Ona ma chyba toporki na hita.
Nie, bo mnie trafiła, nie ma toporków na hita.
No chyba żart.
No to czemu padłem na hita?
Bo, bo, bo jesteś chory.
Ona ma toporki na hita, jak nic.
Ej.
No bo skoro był wyleczony i go miała na hita, no to jest dziwne, nie?
No.
Ja pitole. Myślałem, że będę miał farta. Ale się okazuje, że nie.
Kurde, ale wiecie co?
Idziesz po...
Ale ja piszę.
No nie, bo ja mam Mori.
Ja też.
Ja mam bardziej.
A nie, ja robię gena twardo.
Nie! Fuck, ma toporki.
No widzisz?
No.
<laughs> Ale dla mnie to już jest game over w tym meczu.
No dla wszystkich.
No.
Nie, nie wzięła mnie.
Nie.
Może ma na...
Może uznała, że żalko. Na pewno mnie za...
Ma!
A nie, jednak cię zabija na mori.
Nie rób mi tak. Nie patrzę na to.
Lecę po ciebie.
Dobra.
Boże, topór mi w ślepie walnęła.
Ja pierdzielę. Dobra, Gosia, od razu uciekamy, bo jak ona tu przyjdzie, to oboje mamy przesrane.
Jezu, w cycka jeszcze mi walła. Jak ja mam się tu palać? Co tam? Wróbel jakiś, słuchajcie, w okno walnął. Czujecie to?
Oh my god.
Wró?
Nie wiem, jakaś wrona w ogóle, orzeł, czy tam jakieś inne coś.
Dobra, chodź, szybko wyleczę.
Dawaj tutaj.
Dobra, zobaczymy, co oni oni sobie grają beze mnie teraz. Without me.
O, idzie toczywko.
Może zdążę. Mam dobrą apteczkę.
No, zdążę.
No bo tylko jej nie używasz, Gosia. A nie, to X-Games.
Nie. Używam ją.
Sorry, patrzyłem na X-Gamesa niechcący.
Kurde, jeszcze jakieś głupie powiadomienie mi wyskoczyło. Nigdy nie...
Ale my wszyscy jesteśmy teraz na Mori.
Tak.
Nie.
Za nią chyba, czy ona była?
Shoot proof jest na Niemori.
No głupie powiadomienie będzie mi teraz tutaj wisiało.
Jakie?
Nie wiem, jakieś gówniane mi wyskoczyło.
No, X-Games tak słabo kamerą operuje, może zmienimy na Gosię?
Słyszę.
No Gosia widzę, że tak troszkę.
A jak byś chciał? Ujęcia hollywoodzkie?
Tak, ja bym chciał takie, wiecie.
Patrzcie się tam, skąd może przyjść. Dobra, idzie.
O, widziałaś to? Ile was tam?
Kur...
Aha.
Jak to było? Przecież to Gosię goniło.
No właśnie. Co tu się podziało?
Już Mori robi.
Oni już Mori?
Już jak...
No, oczywiście, że tak.
No, nawet nie zdążyłem zarejestrować tego. Oj, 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 oj.
No i bach, bach, bach. Między cycki, no jak tak można?
I, i w szprychy.
To nie.
Obsesja nie żyje.
Gdzież ja byłem?
Co za typiara, który ona miała w ogóle rang? Piętnasty, no chyba żart.
To widzisz, no Mori zabija niestety i tyle.
Ja.
O!
O, adrenalina!
Jak adrenalina, jeszcze ten gen.
Ej, chodźcie, zaśpiewajmy. Jakiś hymn musimy sobie zrobić. Hymn Dead... O, obraz!
O, klapa, Gosia!
Klapa, ale klucza nie ma.
Mm.
Hymn Dead by Daylight musimy sobie nagrać, słuchajcie. Będziemy w każdym meczu sobie śpiewać.
Gdzie idzie? Widzę ją.
No, śpiewamy. Wymyślcie coś.
Mm.
Ja już tańczę.
Najpierw się trzeba skupić.
No Gosia się musi skupić, a ty możesz wymyślać. Jesteś creative, chodź, dawaj.
Ja się skupiam z Gosią.
Kurde, ona tu biegnie.
Co tam byś chciał?
Mówię, że skupiam się z Gosią, kurczę, kawy mi się jeszcze chce.
O!
O, Przemek, zobacz!
<laughs> Boże!
Od boczki, od boczki. O, Gosia!
O, <laughs> weź to połóż się, przynajmniej koło mnie będziesz leżała.
<laughs>
No niestety.
Smutno mi się zrobiło. Patrzcie, nawet łezka leci. Nie, to nie lecę. O, totem, rób totem.
Dobra, potem, ale hmm.
A właśnie, ja straciłem rangę? Łezka poszła w dół?
Raczej tak.
Poszła.
Porażunia. To jest po prostu kupa.
What?
O, znalazła żmijkę.
To wszystko wina Eryka.
Mija
Wina, e...
Tak?
żmija.
Wina Eryka.
Ale ona nie wisiała przecież, więc no.
Wina Eryka.
O, twoje truchełko.
O, idę popatrzeć.
Po co ona zużyła tego?
Bo nie umiała.
Czego?
Dlaczego tak latasz, nic nie robisz, halo?
Ej, dobra jest żmijka.
No idę tu.
Przepraszam, nie to...
<gasps> Nie, żmijo, źle zrobiłaś! O Jezu, dobra.
Emocje, nie wiem na kogo patrzeć, na Gosię czy na żmiję. Jednak...
Nie, bo ona się tam...
No, coś tam u żmii się dzieje.
Dobra, żmija uciekła.
A co tam w ogóle się świeci tak przy pasku, zobacz, jakie coś niebieskiego?
Dobra.
Co?
Żmija nie ma samoopieki, nie? To jest ten ból.
No nie ma.
Ona idzie do mnie?
Być może tak.
Jak jej się zresetował ten?
Chen.
Tak szybko. Wytrzymały.
Bo ma go na trzy jeszcze.
No ona tam przylazła.
Totem, totem, odwróć się. Jak ona zaraz znajdzie totem, to na to będzie koczowała. Nie totem, tylko włas właśnie. O, zarejestrowała włas.
Nie, ona nie będzie koczować, nie jest taka.
No jak nie?
Ona jeszcze...
No dobra, jednak tak.
Koczuje! <laughs>
Weszła do szafki.
Naprawdę?
Tak.
Właśnie tutaj.
Tu?
Nie, no tam jest po lewej w szafce. O, weź spróbuj otworzyć jej szafkę.
Nie, to nie jest ta szafka, co Gosia widzi.
A może i nie.
No życie, nie?
A to złamany siusiak. To też właź do szafki.
O, to ta szafka.
No dawaj, otwórz. A nie, to nie da.
A nie.
<laughs>
Tak. <laughs>
O, też wyszła. W tym samym at the moment. O, moje truchełko, weź tam obmódl się troszkę, bubu.
Hmm.
Dobra.
Nie da rady tutaj, no.
W paprotce ty się nie schowasz.
Ona ona po krzakach się kitra.
Czeka, że zginę, nie?
Ktoś zginie. Kto, kto zginie?
No ja zginę, bo ja mam mori.
Na pewno. Ja zginąłem, Eryk zginął.
No.
Ona tu idzie.
No Gosia może przeżyje.
Oh my god.
Aaaa!
O!
Kuźwa, no, ona nie zdążyła się obrócić. Dobra, zabijaj.
A coś gdzieś koło mnie wisisz? O! I jeb, cyk w łeb.
Ja.
Ło, ale.
A tamten już jest przy klapie, co?
Tak.
No.
No nie właśnie chyba. Chyba zgubiła klapę.
Zgu- zgubiła włas.
No i dobrze.
Ale znajdzie, bo będzie zaraz dźwięki. Ma.
A nie, dobra, jest przy klapie.
Teraz się kuźwa...
Jeszcze tym wytrzymałym tam doleciała.
Wjechała.
Hm.
Czwartą rangę niby miała. Lol.
No, a kitrała się cały mecz. A tak kurde piętnastą, no ale to mori, no.
Słabe.
Ja pitole.
E, no cóż. Słuchajcie, no niestety.
Oh my god!
Przeżyliśmy wszyscy, słuchajcie. Pierwszy mecz był zarąbisty, drugiego nie ma. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Grała ze mną Gosia.
Byłam, pa, pa.
Grał ze mną Eryk.
Grałem, cześć!
Grałem z wami ja. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.